Trwają poszukiwania najlepszego głosu gminy Pilzno. Uczestników czekają czteroetapowe eliminacje, zgłoszenie, casting, półfinał oraz finał. Jest o co rywalizować. Dla zwycięzcy przygotowano nagrodę pieniężną, a trzech finalistów wystąpi trzydziestego pierwszego maja na Dniach Pilzna przed Gwiazdą Wieczoru LANBERRY.
Jak słodko-kwaśne żelki, kilka startych płyt, jak pierwsze piosenki, tamten wokół błysk.
Na Gwiazdę Pilzna jeszcze chwilę musimy poczekać. W dniu dzisiejszym dokonały się kolejne preselekcje głosu Pilzna, ponieważ wśród dzieci i młodzieży do lat piętnastu wybieramy najpiękniejszy głos na terenie gminy Pilzno. W dniu dzisiejszym miały miejsce już drugie, drugie preselekcje. Chcę tutaj zaznaczyć, że trójka zwycięzców, pierwsze, drugie, trzecie miejsce, będzie śpiewała jako support na Gwieździe Wieczorów, na Dniach Pilzna, na LANBERRY.
Dzisiaj odbyły się, odbył się pierwszy etap naszego konkursu na najlepszy głos gminy Pilzno. Po tym etapie wyłonimy piętnaście finalistów, a z, tych, z tej piętnastki później trzy, trzy osoby wystąpią na Dniach Pilzna. Było wiele emocji, dzieci zaprezentowały swoje talenty, były niezwykle odważne, świetnie odnalazły się na scenie. Myślę, że dla jurorów będzie dosyć ciężkie zadanie, ale tak jak mówię, do następnego, do następnej edyty, do następnego etapu przechodzi piętnaście osób. Już jedenastego kwietnia dalsza część zmagań.
Na konkurs muzyczny zaprosił burmistrz Pilzna Tadeusz Pieczonka oraz Dom Kultury w Pilźnie. Wydarzenie skierowane jest do dzieci i młodzieży z terenu gminy Pilzno w wieku od ośmiu do piętnastu lat, którzy kochają muzykę i uwielbiają śpiewać.